Dzień dobry, z tej strony Znikomy i witam was w Haste. Tak, demo. Chciałbym spróbować tą grę, bo mnie zainteresowała, więc bez większego ociągania i bez większego chyrlania nosem rozpocznijmy tą ciulową przygodę. Dzień dobry. O mój Boże! Wait a minute. Wait a minute, moje sensitivity, kurwa. Muszę sobie dać mniejsze. Kuźwa. Sensitivity mi kuźwa dajcie. Bo ja pierdzielę, skręcać nie mogę. Okej, chcę spróbować, więc zobaczymy. Okej. Czyli tak to działa. Welcome to the world of Haste. I've always wanted to say that. Fair. Thanks. <laughs> Yeah. I know why you're here to run. Of course. I don't know what's going on. Też. Dowiem się. Well, I will explain later. Just run and leap. Aha. Czyli to ma być podpowiedź, jak skoczyć, tak? A leap. I dobra. A, czyli coś takiego, dobra. Co to za tutorial? No to mi się podoba, bo fajna taka dynamiczna gra. Okej. Czyli to tutorial jest. Okay, now you've got the basics down. Remember to also use board. What's that about at least? Just the two good landings to build up energy, and then I use my board whenever I need a boost of speed or a little extra distance. Okay. See, you're not all clueless, okay. O chuj. Śmierć! <laughs> Jeszcze raz poproszę.
A, to mogę. Okej. Dam radę? Nie! Fuck! Shit! Wait. A usability pod klikiem, dobra. Okej, czyli coś takiego. Dobra. O! <laughs> Shit! Ja nie umiem. O, to będzie ciekawa gra. Może kupię. <laughs> Jak mnie będzie stać. Tu? Jest. Dobra. O shit! Nie tu chciałem! <laughs> Teraz. O, finally. Pięknie. Oh shit. Nie wiem, czy dam radę. Nie. Fuck. Ja muszę całość. Oh my god. O, to będzie przerąbane dla mnie. A, czyli tak jak się odbije, dobra. Okej. Teraz. Powinienem dać radę. Czyli mogę sobie lipnąć w każdym momencie, jaki mi się żywnie podoba. Mogę sobie odpuścić, tylko że i tak pójdę w dół. Dobra. Seems simple enough. Git. No będę musiał uderzyć tak. No i lota. Dobra. There you are, can you tell me what's going on? Nie. We're here in the hub world, you should be looking for shard. Okay, it's a big crystalline It should be glowing somewhere in the distance. Oh, I can see it from here. Okay. But all the worlds are collapsing. Do you know what's happening? I really shouldn't be saying too much, although I kinda want to tell you. Okay, ty chamie z kamerze. For now, just look for the shard and run straight into it. Follow the glow, run into it. Okay. <laughs> Fajnie. Okej, czyli tak to się robi. Czyli tu. Okej. Okej, czyli zaczynamy z grubej rury już. Szybka? Git. Czyli ogólnie muszę utrzymać speeda, tak? Dobra. Okej. Okej, czyli to jakoś tak działa. Holy heck, what is this? No dawaj pytajnik. To tak trochę jak Inscryption. And something is interesting. The explosion effect, nothing will ever change, and now things are changing faster than they ever have before. Ram has a supposedly important question for Zoe. What causes anything to happen in this world? Okej. Luck i energy rate. Okej. Taking action causes consequences. True. Biorę to. Received casualty, passive luck. Okej. A, czyli pustki to będą po prostu biegania, a pytajniki to będą jakieś dodatki, które dostajesz. Sklep to wiadomo, <laughs> to już jest sklep, to wiadomo. Chyba tak mi się wydaje, przynajmniej biorąc pod logikę. O shit. O kurde. I powinienem tu złapać. Git.
Oj, oj. Jeś. Mogę się obrócić? Nie, nie zdążę. Cholera. To jest taki trochę roguelike chyba, jeśli dobrze mówię. Okej. To jest sklep, tak? Mam to rozumieć. Welcome again. <laughs> Okej. Gun. <laughs> Zoe. The worlds are collapsing, we gotta get out of here. Don't worry, I only set up my research station in stable places. We have plenty of time. Several <laughs> minutes at least. Fajnie. If you have found any sparks, I would be happy to take them. In return, I can use them to manifest items for you. Okay. Oh, that seems useful. Co tu mamy? Shortcut on close call gain boost, okay. On activate restore health, okay. Gain boost. Nie masz tu nic takiego. For 5 seconds, tutaj tylko 10 na dwie. To dawaj to. A, to pod prawym przyciskiem, dobra. Okej, czyli to tak działa. Ej, to powiem szczerze, może nawet by się z tego serię zrobiło, bo fajnie się gra. Nie? Dobrze mi idzie chyba. Prawda? Już mówię. O kurde, słaba odbitka. O kurde. D, ale. <laughs> Kurde! Żebym się zrąbał. Okej. To gdzie bym chciał iść? Chcę spróbować może tą czaszkę, myślę. A jak tu pokażesz mi drogę? No w przeciwieństwie do Inscryption to tutaj widzę całą trasę. Chociaż w sumie widzę całą trasę bez problemu. Wiecie co? Pójdę tu. No kurde. To demo jednak takie krótkie nie będzie.
I skok. Dobra. Będzie ok. Kurde. Perfekt. Skoczę? O, skoczę. Pięknie. Okej, to mogę tego używać, ile mi się żywnie podoba i przez ile czasu mi się żywnie podoba. Albo bardziej kiedy mi się chce i kiedy mi się podoba. Widzę, że same A wskakują. Widzę, że tymi dwoma i tak mogę dotrzeć. To idę i tak tutaj, bo... Okej. How do you create these items out of nothing? Not really out of nothing, and I don't really create them. I use the existential potential latent in the sparks to draw items from hypothetical timelines into this one. That sounds kinda dangerous or destabilizing somehow. Okay, we don't know that, so I'm experimenting to find out. Okay. What happens to the timelines we take items from? They hypothetical timelines, we don't even know if they really exist, but the items end up really existing. Yeah. I haven't really figured all of this out yet. Okay. Time dilation, slow time and increase maneuverability for 3 seconds, bursts of speed upwards. Czyli mnie podrzuci. To dawaj to. Zobaczymy. Pod jedynką, dobra. Muszę zapamiętać. Co to jest? Bo spodziewam się, że pod czaszką jest mini boss. Jesus Christ, jak mnie wkurza to. A, czyli to jest heal. Okej. No fajnie. A takie jest spoko. No to pójdę tutaj. Okej. Kurde.
I'm gonna haste myself. Ooh. Pięknie. Prawie same perfekty. B. Kurde, szkoda, że nie. Pytanie, czy jest S. Nie mam zbyt dużo shardów, to dawaj to. Zobaczymy, co ty być. What the hell? What the... O, rzecz. O! Okej. Okej, to jest... A, fuck! Dostałem kamieniem. Close call. Okej. To jest ciekawe. Holy heck. Tu. Tu. Oj, nie wiem, jak to przejść. Nie wiem, jak to przejść. O, tutaj. Nie kamień! Holy. Okej. Okej, to jest item rarity. Rewards. A, czyli item dostaję za free. On perfect landing invulnerability, czyli jestem nietykalny, jak trafię perfekta, okej. On spark pick up gain boost, okej. On spark pick up restore one health. Okej, biorę speeda. Jestem typem, który i tak w większości lata za speedem, a nie za tym. O. Dzień dobry. It's so bad, bad out there, everything is collapsing. Daro, okay. Oh, take heart, little sapling. I have lived through worse. Okay, really? Like what? Well, no, I haven't really lived through anything worse than the end of the world. <laughs> Oh, <laughs> fair. But that's no reason to give up, little sapling. Okay. There's a long road ahead of us, but a road nonetheless. Yeah, we have to keep going, so we do. So we do. Aha. You hiding something from me, you son of... Nie, <laughs> żartuję.
Pójdę tu. Dobra, lecimy. Słyszę rozpadek chyba za mną. O, cholera. Shit. Słyszałem to. Okej. Wyszło mi. Okej. To, co usłyszałem, trochę mnie wystraszyło, nie powiem, że nie. The search. It isn't always easy to understand the wraith, but it seems to want so to go looking for something. Yes, we know. <laughs> Okay. Time to go looking for something. Okej, czyli ja muszę coś znaleźć. A, okej. Ej, to jest ciekawe, dobra. Powiem szczerze, może nawet serio kupię sobie haste'a. Jeżeli będzie mnie stać. A, drzewo. My worst enemy. <laughs> In the fast forward games normalnie. To jest fajne, dobra. To naprawdę mi się podoba. Tak zamiast ciągłego biegania, to masz tutaj na przykład właśnie Restore the World, coś takiego. 40 sekund, wait a minute! Gdzie jest jeszcze? 5%, gdzie on jest? Tu jest 5%. Nie wiem, jak mi się to udało. Gdzie jest ten 1%? Wait a fucking minute. Gdzie jest ten 1%? Wait a minute. Eh? I. Challenge lost. Fuck. No kurde, ten 1% gdzieś mi uciekł. A to dzień dobry. Co masz do mnie do powiedzenia?
On close call. Trigger, wezmę to. Repeating. Kurde, nie stać mnie. Dobra. See ya. Okej, co to jest? Jumper, what the hell? Attack the machine wait a minute, co tu się dzieje? O! Shit. Ale to co ja mam po prostu? Tak, okej. Okej, czyli mam po prostu biec w maszynę, dobra. Oh shit. Okej. To tutaj massive, ten jump boost by mi się kurde przydał, choler. Chodź tu. Dobra. Dobrze. Okej, I like this game. <laughs> Dobra. Jeszcze jeden raz. Tu. Dobra. Chodź tu. Bum. Ale mnie lagło teraz. Gdzie mnie strzelasz? Shard complete. Okej. Pewnie to jest końcówka demo, coś zgaduję.
<laughs> O kurde, się tego nie spodziewałem. Dostała gonga. Okej. You completed the shard, congratulations. I can't believe I did it. Did you see me <laughs> whooshing back? Okay. I'm honestly very impressed. It was looking kinda dicey there for a while. Are you finally going to explain what's going on? Not yet. There is a lot more to do and discover. The full game. <laughs> This is for the demo. Unfortunately, but you should whitelist the game. It's coming soon. How soon? Sooner than you think. Goodbye. <laughs> Okej. No to co? No to było Haste. Jakby podoba mi się gra. Jest bardzo fajnie zrobiona. Ała. <laughs> Ciekawa właśnie mechanika tego nawet zapierdzielania i powiem szczerze, mam jeszcze jedną demówkę, którą nagram później. Potem właśnie, wydaje mi się. Ale jak mam być szczery, bardzo mi się podoba ta gra i mam nadzieję, że jak będę mieć jakieś pieniądze do wydania, to kupię tą grę i nagram całą gierę. I zrobię z tego lekko może serię. Zobaczymy. To się okaże. Więc co? Ej. O, mogę to dobiec. Dawaj, dawaj. Ej. Więc co? Jakby to powiedzieć, no. Ja byłem znikomy, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. No i co? Do zobaczenia w kolejnym. No i co? Cześć!